205 tysięcy złotych dofinansowania dla Fundacji Polska Wielki Projekt, której jednym z fundatorów jest europoseł PiS. 450 tysięcy złotych dla Fundacji Republikańskiej, której prezesem jest były szef gabinetu politycznego ministra gospodarki za pierwszej kadencji PiS. 550 tysięcy złotych dotacji dla Fundacji Muza Dei, której prezesem jest rzecznik prasowy Prawicy Rzeczypospolitej, bliski współpracownik Marka Jurka. A to tylko czubek góry lodowej całego mechanizmu wspierania swoich. W ostatnim konkursie pana ministra Czarnka niemal połowę wniosków komisja konkursowa zaopiniowała negatywnie, a mimo to pieniądze zostały przyznane. Jak widać, strumień pieniędzy dla fundacji związanych z PiS zatacza coraz większe kręgi. Na szczęście są Polacy, którzy próbują walczyć z patologiczną polityką, którą państwo uprawiacie na Wiejskiej. Wygląda na to, jakbyście państwo Boga w sercu nie mieli, chociaż w czasie kampanii wyborczej z pewnością nieraz publicznie zaprezentujecie się ze złożonymi rękami.